W dniu dzisiejszym krętymi ścieżkami zawędrowaliśmy do Zabrza. Za mną jest kościół świętej Jadwigi. Piękny, drewniany kościół. Zobaczmy, może będzie otwarty. Nie, te drzwi są zamknięte. Teren monitorowany. Wkoło bardzo ładny ogród. Żywopłot pięknie przycięty. Tutaj taka łąka kwiatowa. Tutaj jakaś stara aleja.
Bardzo duży kościół. W głębi widzę po lewej stronie jakąś ładną kaplicę. Zaraz tam do niej podejdę. Podejrzewam, że tutaj z tej strony jest wejście główne. Kaplica Świętej Barbary po lewej stronie. Obok kaplicy mamy krzyż z drutem kolczastym. Pierwszy krok do zrzucenia niewoli jest odważyć się być wolnym. Tadeusz Kościuszko. No, zerknijmy do kaplicy Świętej Barbary. Jak wiemy, Święta Barbara jest patronką górników. Także mamy wystrój typowo kopalniany, czyli mamy łuki, obudowę EUP, obraz Świętej Barbary. Po prawej i po lewej stronie mamy lampy benzynowe, które mówiły, czy jest bezpieczna atmosfera na dole. I pod ołtarzykiem, pod ołtarzem jest wózek kopalniany o pojemności 1 tony. Jest to dar załogi kopalni. Kaplica Świętej Barbary, dar załogi węgla kamiennego Bielszowice oraz parafii Świętej Jadwigi w roku jubileuszowym 2000 dla upamiętnienia zlikwidowanego ruchu Poremba. Bardzo małe literki, jeszcze słońce się odbija, także jakoś udało mi się przeczytać. Piękne dwie wieże. No to zobaczmy, czy tutaj to wejście główne będzie otwarte.
Też na tutaj słupie pisze, że jest to zabytek. Otwarte. Wow, ale pięknie. No, powiem wam, że wnętrze jest niesamowite. Także bardzo się cieszę, że udało mi się tutaj wejść. No dalej już nie pójdziemy, bo alarm, a nie chcę, żeby się załączył. Także z takiej odległości wam pokażę. Obejdźmy sobie teraz ten kościół jeszcze w koło. Obrazy. Tutaj mamy w witrażach świętego Wojciecha, błogosławioną Jolantę, świętego Antoniego, święty Krzysztof, święta Jadwiga, święty Tadeusz. No i tutaj też już dalej się nie dojdzie, ale z tej perspektywy znowu wam pokażę. Przejdźmy teraz na drugą stronę.
Tutaj też mamy obrazy. To jest już droga krzyżowa i w witrażach święty Jacek, święta Anna, święty Stanisław, święty Dominik, święta Cecylia, święty Sarkander i boczna kaplica pod Twoją obronę. Piękny obraz zamykany. Z lewej strony Matka Boska Szkaplerzna, a po prawej stronie Matka Boska Piekarska. A na wprost mamy Matkę Boską Częstochowską. No i widok na ołtarz z tej perspektywy. A zwróćcie uwagę jeszcze na ten piękny tutaj. No to wychodzimy.
Kończymy już zwiedzanie kościoła świętej Jadwigi, a ja dziękuję Państwu za uwagę. Zapraszam do komentowania, lajkowania i subskrybowania mojego kanału. Jak również zapraszam na kolejny film. I do następnego. Narka.